Poradnik zakupowy. Dzisiaj przyjrzymy się trzem wędzarniom elektrycznym i w tym zestawieniu omówimy wędzarnie trzech najbardziej znanych i jednocześnie cenionych producentów. Polska firma Browin, polska firma Borniak i trzecia polska firma, firma Alwi. To polscy producenci, którzy mają bardzo długie doświadczenie w produkcji i sprzedaży wędzarni elektrycznych, a Browin jako jedyny z całej trójki ma w swojej ofercie wędzarnie wykonane z drewna i te stalowe. Przy tej okazji od razu zwracam uwagę, że wędzarnie drewniane będą bardziej wymagające. Będą bardziej wymagające, ponieważ drewno wymaga właściwej konserwacji, a ta konserwacja będzie się przekładać na trwałość i ładny wygląd całej wędzarni. Trzeba również zwracać uwagę na właściwe dbanie o czystość w wędzarni, po to, żeby się ustrzec przed bakteriami albo przed jakimiś grzybami, na przykład pleśnią. Także w przypadku wędzarni elektrycznej wykonanej z drewna zwracajcie uwagę na to, żeby taki sprzęt w odpowiedni sposób konserwować. Oczywiście tego typu wędzarnia wykonana z drewna będzie również miała swoje plusy. Zwróćcie uwagę na to, że taką wędzarnię, gdybyście uszkodzili, możecie wymienić te elementy i łatwo ją naprawić. Sama wędzarnia waży mniej, dlatego będzie łatwiejsza w przenoszeniu i pewnie będzie wielu z Was takich, którzy będą uważać, że ona jest estetycznie bardziej ładna, tak? Czyli że to drewno jest bardziej ciepłe i taka wędzarnia wygląda lepiej. Wędzarnie elektryczne są bardzo wygodne, głównie ze względu na bardzo łatwą kontrolę temperatury. W zasadzie ograniczacie się tylko do tego, żeby na panelu sterowania, my później tę wędzarnię włączymy, wybrać temperaturę i wędzarnia już sama dojdzie do wybranej temperatury i taką temperaturę będzie utrzymywać. Zasada działania w każdej z tych wędzarni jest taka sama. To znaczy, że mamy w środku, w komorze grzałkę i ta grzałka, tutaj widzimy grzałkę w borniaku, ta grzałka odpowiedzialna jest za generowanie temperatury. Natomiast oczywiście cały proces wędzenia odbywa się z użyciem drewna. Do generatora dymu, tu jest generator dymu, wsypujemy jedno opakowanie zrębek drewnianych. Te zrębki są z różnych gatunków drewna. Mamy zrębki olchowe, bukowe, mamy zrębki z drzew owocowych, czyli śliwka, jabłko, i na przykład wiśnia. Generator dymu doprowadza do środka, do komory wędzarniczej zrębki. Zrębki się tam spalają i w ten sposób powstaje dym. Czyli jeżeli chodzi o to, co najważniejsze, wędzimy dymem, który pochodzi ze spalonego drewna. W taki sam sposób odbywa się to w wędzarni tradycyjnej. Niczego tutaj nie tracicie, a gdybyśmy to przełożyli na smak i na efekt wędzonych wyrobów, to ten smak jest taki sam z jednego typu wędzarni, czyli z wędzarni tych tradycyjnych i z wędzarni elektrycznych, które mają tą przewagę, że są bardzo łatwe w obsłudze. W Borniaku tak wygląda generator dymu. W Browinie tutaj mamy generator dymu. W to miejsce wsypujemy drewniane zrębki. Ten dym się w tym miejscu spala i sobie rurką przechodzi do komory wędzarniczej. W Alwi, trzeci polski producent, generator dymu umieszczony jest tutaj po tej stronie. W tym miejscu wsypujemy sobie zrębki i poza komorą wędzarniczą dym się spala i wchodzi do komory wędzarniczej. Możemy w każdej z tych wędzarni regulować również gęstość tego dymu, tak? Czyli ile tego dymu będzie w komorze wędzarniczej. I tutaj ważna różnica, w Alwi i w tej ostatniej wędzarni firmy Browin to spalanie zrębek jest poza komorą wędzarniczą. Tu się spala, a do środka, do komory wędzarniczej wchodzi tylko dym, nie ma spalania w środku. Tutaj jest tak w przypadku Borniaka. Jak te wędzarnie wyglądają konstrukcyjnie i czy jakoś zasadniczo się od siebie różnią? Generalnie zasada budowania tego typu wędzarni elektrycznych jest podobna u wszystkich producentów. Mamy tutaj całą komorę oddzieloną na dwie strefy. Tu mamy tą strefę wędzarniczą, a tutaj mamy tą strefę bardziej technologiczną. To znaczy, że możecie sobie w tej wędzarni 80-litrowej, czyli w tym pojemniku zmieści się około 15 kg wsadu, w dowolny sposób konfigurować pod to, co będziecie wędzić. Czyli można przekładać sobie poprzeczki, zmieniać ich wysokość, można korzystać z rusztów wtedy, kiedy będziecie robić na przykład ser albo rybę, albo suszyć grzyby, bo też jest to możliwe, to możecie sobie te ruszty ustawiać w ten sposób na różnej wysokości. Mamy do dyspozycji również różne typy haków. Mamy haki pojedyncze, mamy haki na przykład specjalne do ryby i w trakcie wędzenia tak samo wygląda to, zaraz Wam pokażę to w przypadku firmy Borniak. Ociek, który będzie spływał z wędzonego mięsa, trafia sobie tutaj na tacę ociekową i przez ten otwór wpada do miski, która jest umieszczona tutaj pod spodem. Także to jest w ten sposób pomyślane, żeby nic się nie paliło w trakcie wędzenia i żeby samo czyszczenie później było łatwe. Można sobie do Alwi dokupić Dodatkowe haki, dodatkowe poprzeczki, dodatkowe ruszty, oczywiście pokrowiec, cała gama zrębków jest również dostępna. Natomiast Alwi od pozostałych wędzarni wyróżnia się jeszcze jednym elementem. Mamy tutaj generator pary, ale do tego generatora pary przejdziemy za chwilkę. Teraz Borniak. Przyjrzyjmy się tej wędzarni również z bliska. Tak a propos, to jest duża wersja wędzarni Borniak, 150 litrów, czyli 20 kg. Są jeszcze w ofercie dostępne modele o połowę mniejsze, czyli wędzarnia 70 z 10-kilogramowym wsadem. I zwróćcie uwagę, widać to od razu, konstrukcja jest bardzo podobna. Mamy poprzeczki, które pozwalają nam regulować sobie ich wysokość, w tym przypadku metalowe. Mamy do dyspozycji w nowej wędzarni dwa typy haków. Mamy haki tego typu na mięso i podwójne haki na ryby. Po 5 w każdej wędzarni, jeden ruszcik. Tu mamy tą część do wędzenia, pod spodem część technologiczna. Również jest specjalna taca ociekowa i przez ten otwór w tej tacy ociekowej w wyznaczone miejsce wpada nam ociek, który tutaj gromadzi się w trakcie wędzenia. Tak jak w przypadku Alwi, również Borniak oferuje całą gamę zrębków, pokrowce, haki, różnego rodzaju brytwanny, osuszacz. Do osuszacza zaraz przejdziemy, pokażę Wam, w jaki sposób korzystamy z osuszacza w tego typu sprzętach. Konstrukcja bardzo podobna, tak jak to było w przypadku Alwi. Trochę inaczej będzie to wyglądać w Browinie, przynajmniej jeżeli chodzi o spód wędzarni. Teraz to zobaczymy. Drewniana wędzarnia Browin. Tutaj mamy tą wersję większą. Te wędzarnie dostępne są jeszcze w mniejszych rozmiarach. Czym się różni taka wędzarnia w konstrukcji? Na przykład tym, że możemy sobie tutaj unieść daszek i wtedy, kiedy chcemy sobie zmniejszyć gęstość dymu w wędzarni, to w taki sposób możemy sobie to ustawić. Nie tylko kominkiem, ten dym się będzie tutaj wydobywał. Zresztą sam kominek też ma regulację w tym miejscu, jeżeli chodzi o regulowanie gęstości i ilości tego dymu w wędzarni. W środku wędzarnia Browina wygląda w ten sposób. Mamy poprzeczki drewniane, mamy również haki. W tym miejscu wpada tą rurką dym do wędzarni, a tutaj mamy wentylator, który pozwala nam wykorzystać termoobieg w trakcie wędzenia lub osuszyć. O osuszaniu samym za chwilkę powiem. Czyszczenie wędzarni, zwłaszcza jej dna, tutaj nie mamy tej tacy, która oddziela część wędzarniczą od tej technologicznej, polega na tym, że ściągamy sobie korpus drewniany, on tutaj nie jest na stałe i bez problemu sobie spód To, co nam tutaj nakapie, czyścimy. Wędzarnie dostępne są w kilku wersjach, jeżeli chodzi o ich zaawansowanie. Tutaj mamy antenkę. Ta antenka sugeruje, że to jest wędzarnia z modułem Wi-Fi. Możemy sobie wędzarnię połączyć z naszym telefonem. Współpracuje to przez dedykowaną aplikację. Tak jest również w przypadku drugiego polskiego producenta, czyli Borniak. Borniak wyższe modele też oferuje z modułem Wi-Fi i również możemy bezproblemowo przez aplikację Borniak połączyć sobie telefon z aplikacją po to, żeby śledzić temperaturę mięsa w środku dzięki sondzie, którą wbijamy w mięso, i temperaturę wędzarni. Aplikacja będzie nam jeszcze czas pokazywać, czyli takie najważniejsze parametry, które są istotne z perspektywy procesu wędzenia. Zanim zaczniemy wędzić w wędzarni elektrycznej, zresztą w innym typie również, to przed tym zasadniczym momentem jest jeszcze kilka etapów wcześniej. Pierwszy etap, czyli po wyciągnięciu mięsa z mokrej zalewy, to mięso musi ocieknąć. Po ociekaniu mięsa uruchamiamy w wędzarni osuszacz. Osuszacz, czyli taki wentylator. Zasada działania tego osuszacza jest taka sama w Borniaku i w Alwi. Pokażemy to na przykładzie firmy Borniak. Zamieniam generator dymu. Zobaczcie, jak to się łatwo dzieje. I w miejsce generatora dymu instaluję osuszacz w ten oto otwór. Tak, podłączam sobie do panelu sterowania wędzarni, bo jest to również możliwe. I zanim dojdzie do tego zasadniczego wędzenia, bez zrębek uruchamiam sobie wędzarnię, grzałkę ustawiam na 40 stopni, włączamy całość z osuszaczem i przez kilka godzin mięso się musi osuszyć, tak żeby nie było wilgotne, żeby było suche. Więc osuszacz to jest pierwszy produkt, w który należy się zaopatrzyć w przypadku wędzarni elektrycznej. Wpływa to bardzo mocno na walor i na jakość tego, co będziecie wędzić. Podobnie, tak jak powiedziałem, wygląda to w przypadku Alwi. Tego typu osuszacz ma również Alwi. Zamieniamy sobie ten generator dymu, wyciągam go, w to miejsce ląduje osuszacz i też należy najpierw osuszyć nasze wyroby przed tym zasadniczym wędzeniem. Jak to wygląda w przypadku Browina? W Browinie mamy już wbudowany na tylnej ścianie wędzarni wentylator i zwróćcie uwagę, że nie musicie tego wentylatora wymiennie stosować razem z generatorem dymu. Czyli oprócz tego, że nie dokupujecie, tylko możecie już w zestawie macie wentylator Osuszać bez wydawania dodatkowych pieniędzy wasze wyroby, to też przy jednoczesnym wykorzystaniu wentylatora razem z generatorem dymu możecie korzystać w wędzarni z tak zwanego termoobiegu. Czyli w tym zakresie ta wędzarnia moim zdaniem ma przewagę nad pozostałymi dwiema. Jestem pewny, że z obsługą tych wędzarni elektrycznych poradzi sobie każdy z Was. Zapraszam, zobaczcie, jakie to jest proste. Mamy tutaj panel sterowania w Browinie. Tutaj temperatura zadana, czyli mogę sobie zmienić temperaturę, jaką wędzarnia ma trzymać. Przechodzimy sobie do czasu. Tutaj mamy generator dymu, a tutaj mamy termoobieg. Tutaj jeszcze widać temperaturę w środku wędzarni, czyli jest sonda, która sczytuje temperaturę wędzarni w środku. Jeśli chodzi o Borniaka, to jest ten prostszy panel sterowania, ponieważ tutaj mamy niższy model. Zasada działania, obsługa bardzo prosta. Naciskam, ustalam sobie temperaturę, 40 stopni to będzie moja temperatura wędzenia. Potwierdzam, włączam i grzałka zaczyna pracować. Tutaj mamy jeszcze podłączony osuszacz. Jeżeli osuszamy, włączam, będzie to teraz słychać i osuszacz zaczyna pracować. Mówiłem o tym wcześniej, natomiast i Borniaka, i Browina, temperaturę mięsa w środku, w wędzarni, czas możecie również kontrolować i ustawiać z perspektywy aplikacji, czyli można to zrobić na telefonie. Przyjrzyjmy się teraz Alwi. Panel z Alwi bardzo prosty, jeżeli chodzi o obsługę, jednocześnie intuicyjny. Trzy parametry, ustawiamy czas, ustawiamy temperaturę w wędzarni, a tutaj mamy wskazanie produktów w środku. Jest do tego specjalna sonda, sondę wbijamy w mięso i odczytujemy w ten sposób, jaką mięso ma temperaturę w środku. Bardzo istotny parametr, również jeżeli chodzi o wędzenie. Jak widzieliście, obsługa wędzarni jest prosta. Zapominacie o dobieganiu do wędzarni, podkładaniu drewna, zastanawianiu się, jaka jest temperatura, jak na tą temperaturę wpływać. Zakładam, nawet jestem tego pewny, że każdy z Was poradzi sobie z obsługą tego sprzętu, bo jest to prosto intuicyjne, łatwe, ale za to super, jeżeli chodzi o efekt. Jeśli chodzi o techniki i sposoby wędzenia, to w każdej z tych wędzarni możecie wędzić tak zwanym zimnym dymem lub ciepłym dymem, a Alwi jako jedyny z producentów, których omawiamy, ma w tym modelu generator pary. Generator pary, czyli coś, co będzie istotne na samym końcu. Jak chcemy podpiec nasz wyrób po to, żeby białko się tutaj ścięło, żeby mięso nie było surowe, to ten efekt będzie super, jeżeli zrobimy to z wykorzystaniem pary. Czyli mamy tutaj pojemnik, nalewamy wodę, podłączamy do prądu, działa to automatycznie. W środku tutaj widać to miejsce, przez które ta para wchodzi.
do wędzarni, a wtedy, kiedy nie używamy generatora pary podczas wędzenia, to po prostu ten otwór sobie zatykamy. Te wędzarnie elektryczne lub inne modele z tych producentów zapraszam na grilloholicy.pl, tam zobaczycie całą ofertę. Powstały i sprzedawane są z myślą o prywatnych użytkownikach. Jeśli jesteś fanem i lubisz robić swoje produkty, zdrowo się odżywiasz, zwracasz uwagę na to, co ląduje na Twoim stole, jest to produkt jak najbardziej do Ciebie. Z wędzarni elektrycznych możecie korzystać przez cały rok, bez względu na warunki atmosferyczne, bez względu na temperaturę zewnętrzną. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać do tego, że ten sposób pracy i korzystania z tego sprzętu jest łatwy, natomiast wybitny, jeżeli chodzi o efekt, bo da się wędzić w prosty i tani sposób. Pamiętajcie, ten worek zrębek kosztuje 12 zł. Owocowe są minimalnie droższe, bo chyba 15. Grzałka nie ma dużej mocy, więc zużycie prądu jest też minimalne. Możecie wędzić przez cały rok swoje mięso, ryby, warzywa, sery. Chyba o tym też powiedziałem, tego typu wędzarnia działa również wspaniale jako suszarka do grzybów. Polecam Wam grilloholicy.pl albo stacjonarnie w naszym salonie w Rzeszowie. Zobaczcie, jak duży przegląd i wybór wędzarni mamy na miejscu. Każdą wędzarnię kupicie od ręki albo w przypadku wysyłki wysyłamy do Was kurierem wędzarnię na palecie 2 dni i przyjeżdża do Was do domu, także przed świętami na pewno zdążymy. Do zobaczenia.